Cześć wszystkim, z tej strony trener Radek. Postaram się w kilku zdaniach przybliżyć swoją osobę. Zapraszam. Swoją przygodę ze sportem rozpocząłem w wieku 6 lat. Tata Marek zapisał mnie na zajęcia z judo do bydgoskiej Polonii Bydgoszcz. Podobno byłem dzieckiem bardzo nadpobudliwym i szukał jakichś zajęć ogólnorozwojowych. No i całe szczęście padło na judo, za co mu bardzo dziękuję. No i do dzisiaj ta pasja trwa. Generalnie nie było żadnych rozwodzeń. Jak już na judo chodziłem, to żadne inne dyscypliny mnie nie rozpraszały. Już i zostało judo. Dlaczego judo? No, generalnie w wieku 6 lat nie miałem dużego pojęcia o sporcie. No i mój ojciec stwierdził, że to jest najlepszy sport dla dzieci, ponieważ jest bardzo ogólnorozwojowy. No i tak już zostało, prawda? Po dziś dzień. W moim pierwszym klubie judo w Polonii Bydgoszcz pierwszym moim trenerem był Jerzy Żmudziński i uczęszczałem 3 razy w tygodniu na treningi. Generalnie zawsze byłem na treningu. Jak tata nie mógł mnie zawieźć, to mama mnie zawoziła albo babcia. Także systematyka była zachowana. I po 3 latach przeszedłem do trenera Krzysztofa Żurawskiego, którego serdecznie pozdrawiam. No i tam już mieliśmy bardziej wyczynowy trening. 5 razy w tygodniu trenowaliśmy na macie. No i jakieś tam tego owoce były, prawda? Pierwsze wyniki w zawodach. No i tyle. No. W szkole podstawowej nie miałem problemów, żeby godzić naukę i sport, ponieważ całkiem nieźle się uczyłem. Także mój ojciec nie miał do mnie żadnych wyrzutów, jak miałem jakiś gorszy stopień w szkole. No i tak praktycznie było do szkoły średniej. W szkole średniej troszeczkę bardziej się zaangażowałem w sport. Troszeczkę miałem gorsze oceny, ale nie było problemu generalnie z przechodzeniem z klasy do klasy. No i później przyszły studia i natomiast na studiach to już praktycznie wszystko podporządkowałem pod trenowanie. Trochę nawet ta nauka kulała czasami, ale wykładowcy byli całe szczęście wyrozumiali i pomagali jakimś tam wybitnym w miarę sportowcom gdzieś tam zdawać na następne egzaminy. A teraz natomiast staram się szukać spośród tej całej pracy, którą wykonuję z trenerami, staram się szukać sobie miejsca, czasu, żeby gdzieś na ten trening pójść, prawda? Bo jest to dla mnie taka odskocznia od codziennych rzeczy. No i zobaczymy, jak długo to potrwa. Póki co jeszcze godzę w miarę trenowanie takie w miarę wyczynowe i pracę. I tyle.
Nie ma czym się chwalić generalnie, ale kilka razy zdarzyło mi się wykorzystać to judo poza matą. Oczywiście to była ostateczność, nie ma czym się chwalić, ale powiem z doświadczenia, że to judo działa i myślę, że dużo większe osoby się przekonały, że nie ma co zadzierać z judokami. Także trenujmy judo, ale rozsądnie korzystajmy z tego judo i w ostateczności, kiedy będzie trzeba. Na pewno motywowanie ich do chodzenia na zajęcia, jeżeli zdarzy się jakiś tam, każdy ma gorsze dni generalnie, to raczej motywowanie ich, żeby nie odpuszczali tych treningów, że to jest najważniejsza systematyka w tym trenowaniu całym, że każdy trening to jest takie dokładanie cegiełki do jakiegoś swojego tam dorobku sportowego. No i trzeba być wytrwałym. Czego by się nie robiło, to trzeba być konsekwentnym i to na pewno coś z tego można zbudować, prawda? Nie trzeba być mistrzem olimpijskim, ale gdzieś tam na polskim podwórku albo zagranicznym, albo w ogóle później w pracy to judo pomaga. Także systematyka i jakaś tam konsekwencja w działaniach. Myślę, że to jest najważniejsza cecha, którą powinni mieć rodzice i później dzieci, stopniowo zarażając się tą pasją. W moim najtrudniejszym momencie w sporcie na pewno były kontuzje, takie, nie mówimy o takich mikrourazach typu jakieś stłuczenia, tam zwichnięcia, tylko te, których się już nie dało, powiedzmy, fizjoterapią naprawić, tylko operacyjnie. Teraz nie wiem, czy się nie pomylę, ale chyba w wieku albo 15, albo 16 lat miałem dosyć poważną kontuzję. Dysk mi wypadł w odcinku lędźwiowym. No i nie dało się tego wyprowadzić normalnymi zabiegami, bo trzeba to operować. No i lekarze generalnie mówili, że powrót do wyczynowego trenowania jest praktycznie niemożliwy, a w sumie rok po operacji już startowałem w zawodach, także wszystko jest do zrobienia. No i ta kontuzja generalnie dosyć podminowała mnie, ale nie ma co, trzeba trenować dalej i nie ma co się przejmować. Nie ma chyba jednego takiego największego osiągnięcia, które miałbym tak wyszczególnić, ale na pewno każdy medal z Mistrzostw Polski był bardzo cenny dla mnie. I ten pierwszy z kadetów, z juniorów młodszych, który zdobyłem srebrny medal, jeszcze trenując w bydgoskiej Polonii Bydgoszcz. I ten z seniorów, który zdobyłem w 2012 roku, też również srebrny. To takie była kwintesencja całego tego trenowania i coś niesamowitego. Każdemu tego życzę, tylko trzeba być systematycznym i nie przejmować się jakimiś drobnymi porażkami i trenować dalej. Taka śmieszna anegdota z tych zawodów.
Mój trener, ówczesny trener Wojciech Borowiak, po mojej wygranej drugiej walce, którą strasznie wymęczyłem w dogrywce, gdzieś wygrałem, oceniając mój styl walki, stwierdził, że jak Radek masz tak walczyć, to idź do domu. No i chyba tak we mnie wzbudził złość sportową, że z tego całego turnieju wyszedłem ze srebrnym medalem. Także finalnie wyszło całkiem nieźle. Oprócz tych mistrzostw Polski, myślę, że wszystkie starty, ostatnio turniej w Nowym Jorku, w zeszłym roku byliśmy tutaj z polską drużyną. Startując w ogóle jako niefaworyci tego turnieju, zdobyliśmy złoty medal, ucierając nosa reprezentacją Izraela, Niemiec, Brazylii i Stanów Zjednoczonych. I to też był na pewno cenny, cenny turniej i niesamowite uczucie, wygrywając z takimi światowej klasy zawodnikami. I no coś niesamowitego, coś pięknego. Na zawodach zawsze ze stresem sobie radziłem w taki sposób, że staram się raczej wyciszyć, nie rozmawiać z innymi zawodnikami. Tak mnie tego nauczył mój trener Żurawski z Bydgoszczy. No i zawsze stosowałem tą metodę. Nie chodziłem i nie rozmawiałem z wszystkimi kolegami z innych klubów. Raczej starałem się gdzieś na boku odizolować się od wszystkich i wyciszyć się, skupić się głównie na mocnej rozgrzewce. No i później już wyciszenie tego zostawało i przeważnie to były dobre zawody, jeżeli tak to wszystko wyglądało. No i później tak samo to się wszystko na życie przekładało. Też raczej staram się wytworzyć sobie taki mechanizm, który raczej podczas jakichś tam ekstremalnych stresów albo mniejszych stresów, który nas raczej nie paraliżuje, tylko raczej motywuje nas do działania, żebyśmy nie siedzieli biernie, tylko zawsze potrafili jakoś zareagować. No i myślę, że to jest klucz do radzenia sobie ze stresem. I tyle. Myślę, że ma potężny, potężny wpływ, ponieważ myślę, zawodników przygotowanych fizycznie, motorycznie, technicznie, myślę, że jest bardzo dużo, ale jeżeli taki zawodnik nie posiada dobrej głowy do sportu, myślę, że za daleko nie zajdzie, bo często się zdarza, że zawodnicy gorzej techniczni, gorzej przygotowani fizycznie, nie potrafili się wznieść na taki poziom, na przykład olimpijski albo jakiś inny, bez tej głowy, prawda? Także głowa może nas wynieść naprawdę na duże wyżyny i się mówi, że głowa jest najważniejsza w sporcie. No i dużo prawdy w tym generalnie jest. Tak uważam. Ciężko powiedzieć. Nie mam jednego największego marzenia, ale na pewno chciałbym jeszcze trochę świata pozwiedzać. Robić to, co kocham chyba. Zostać przy tym judo jak najdłużej i godnie żyć i to jest chyba najfajniejsze z tego wszystkiego.